Tajemniczy statek zostaje znaleziony głęboko na Oceanie Spokojnym, więc marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych wzywa zespół naukowców do zbadania sprawy. Helikopter zabiera ich na statek na środku oceanu, a kapitan marynarki Barnes informuje ich, że znaleźli statek kosmiczny. W rzeczywistości psycholog Norman został poproszony o dołączenie do zespołu, ponieważ napisał artykuł na temat niezidentyfikowanych form życia, którego marynarka używała jako przewodnika. Statek kosmiczny jest zakopany pod ośmioma metrami koralowców, co oznacza, że znajduje się tam od trzystu lat i rozbił się na Ziemi w tysiąc siedemset dziewiątym roku. Uważają, że wewnątrz statku może znajdować się życie, więc naukowcy zostali sprowadzeni, aby nawiązać kontakt, dowiedzieć się, skąd pochodzą kosmici i uniknąć możliwej inwazji. Na koniec Barnes wspomina, że sonar marynarki wojennej wykrył niski poziom szumu, więc coś działa wewnątrz statku. Podczas gdy zespół przygotowuje się do zejścia pod wodę, Norman przyznaje matematykowi Harry'emu, że jego raport był fikcją, a Harry zgadza się zachować tajemnicę. Następnie naukowcy wsiadają do łodzi podwodnej, która zabiera ich do struktury zwanej siedliskiem, którą marynarka wojenna zbudowała jako bazę do przeprowadzenia śledztwa. Gdy są wystarczająco głęboko, zespół może zobaczyć statek kosmiczny i jest zdumiony jego ogromnymi rozmiarami. Zespół nurków marynarki wojennej przygotowuje robota do otwarcia drzwi do statku kosmicznego, więc naukowcy przechodzą z siedliska do statku kosmicznego. Jednak kiedy docierają do śluzy powietrznej, nie mogą jej otworzyć, więc astrofizyk Ted używa młotka i dłuta, aby spróbować ją sforsować. Sztuczka nie działa, ale pozostawia chip na drzwiach, co Harry uważa za dziwne, ponieważ statek nie został nawet zadrapany przez katastrofę, ale proste narzędzia mogą go uszkodzić. W tym momencie biolog morski Beth zauważa ciepło emanujące z drzwi, więc Barnes każe wszystkim się cofnąć tylko po to, by zobaczyć, jak drzwi same się otwierają. Wchodzą do środka, a Beth zauważa ślady stóp na ziemi, co oznacza, że ktoś już tam był. Zespół rozdziela się, aby pokonać więcej terenu, a na osobności Norman mówi Beth o swoim fałszywym raporcie, przyznając, że zaczerpnął pomysły od pisarzy science fiction. Duet wchodzi na platformę, która porusza się sama i zabiera ich na następne piętro, gdzie Beth krzyczy, ponieważ widzi ciało na krześle. Wygląda na to, że jest to człowiek i zmarł w wyniku urazu tępym narzędziem, a także trzyma przekąskę o nazwie Smokehouse Amends. Dochodzą do wniosku, że muszą być na amerykańskim statku. Następnie Beth sprawdza komputer i jest zaskoczona, znajdując zapisy w języku angielskim. Dzienniki lotów zawierają daty z rokiem czterdziestym trzecim i pozycję o nazwie Nieznane zdarzenie wejścia. Wybranie jej powoduje, że wokół nich pojawia się hologram przedstawiający statek kosmiczny wchodzący w czarną dziurę. Następnie duet opowiada pozostałym, co znaleźli, a w zamian Barnes pokazuje im ładownię, w której znajdują ogromną kulę. Ponieważ może to być pułapka, Barnes postanawia umieścić tam kamerę bezpieczeństwa. Norman zauważa, że wszyscy patrzą na kulę, ale nikt nie pojawia się na jej odblaskowej powierzchni. Grupa wraca do siedliska i omawia teorię.
Ted uważa, że statek nie rozbił się, tylko został złapany w czarną dziurę i podróżował w czasie. W tym momencie zostają poinformowani, że na powierzchni jest burza, więc muszą szybko wracać. Później w ich kwaterze Harry mówi Normanowi, że przewiduje, że wszyscy zginą, wyjaśniając, że statek wchodzący w czarną dziurę jest wymieniony jako nieznany w dzienniku, ponieważ nie mogli sporządzić raportu w pierwszej kolejności. Przed zaśnięciem Harry mówi, że chciałby dostać się do wnętrza kuli. Chwilę później włącza się alarm i Barnes sprawdza kamery, aby odkryć Harry'ego zbliżającego się do kuli. Jego odbicie nagle staje się widoczne i tak po prostu Harry znika. Barnes ogłasza, że nie wrócą na powierzchnię, dopóki nie odzyskają Harry'ego, więc Norman zakłada skafander do nurkowania i wraca na statek kosmiczny. Wpatruje się w kulę, a Harry nagle pojawia się na ziemi. Jego funkcje życiowe są w normie, ale nie chce się obudzić. Kiedy Norman ponownie spogląda w górę, jego odbicie pojawia się na kuli tuż przed zanikiem zasilania i Barnes nie może ich już zobaczyć. Po kilku sekundach zasilanie wraca, a Barnes zdaje sobie sprawę, że działają na mocy wewnętrznej, co oznacza, że łódź podwodna zniknęła i pozostaną tam przez jakiś czas. Podczas gdy Norman zabiera nieprzytomnego Harry'ego z powrotem do siedliska, konserwatorka Fletcher wychodzi, aby zresetować licznik czasu w minisabie. Barnes wyjaśnia, że muszą to robić co dwanaście godzin, aby marynarka wiedziała, że wciąż żyją. Jeśli o tym zapomną, minisub automatycznie powróci na powierzchnię. W drodze powrotnej Fletcher zauważa grupę meduz pływających w pobliżu. Na początku wygląda to pięknie, ale wkrótce meduzy zbliżają się i zaczynają przyklejać się do jej kombinezonu. Nagle czuje meduzę w swoim ciele i próbuje się oddalić, ale meduza goni ją. Uszkodzenie kombinezonu powoduje, że woda dostaje się do środka i Fletcher niestety tonie. Zespół przynosi ciało z powrotem do środka, a Norman mówi, że został zaatakowany przez meduzy, gdy był młody, więc od tamtej pory się ich boi. Beth przygląda się bliżej i odkrywa, że nigdy wcześniej nie widziała tego rodzaju meduzy. Jakiś czas później Barnes rozmawia z Normanem na osobności, aby zbesztać go za to, że nie powiedział mu o historii zdrowia psychicznego Beth. Wygląda na to, że właśnie dowiedział się, że kiedyś próbowała popełnić samobójstwo. Barnes uważa, że może ona narazić misję na niebezpieczeństwo i dochodzi do kłótni, którą przerywa Ted, informując, że Harry się obudził. Zespół zbiera się w kuchni i obserwuje, jak Harry jest wielkim entuzjazmem, komentując wspaniały smak bardzo prostych potraw. Potwierdza również, że wszedł do kuli, ale nie mówi, jak to zrobił, co jest dziwne, ponieważ kula nie ma otworu. Następnie Harry bierze kolejny kes jedzenia, ale kiedy dowiaduje się, że to kalmary, zaczyna panikować. Ted wykonuje na nim manewr Heimlicha, jednak Harry wyjaśnia, że się nie dusi, po prostu nienawidzi kalmarów. Chwilę później Barnes wzywa Teda do komputera, ponieważ zauważył pewne problemy.
Gdy próbują rozwiązać problem, Harry podchodzi i wskazuje na liczby na ekranie, mówiąc Tedowi, aby sprawdził, czy jest to kod binarny i odszyfrował go, podążając za klawiaturą w kształcie koła, aby dopasować kulę. Ted robi to i grupa jest zszokowana, widząc, że liczby są wiadomościami wysyłanymi przez kogoś o imieniu Jerry. Ten tajemniczy Jerry mówi proste rzeczy, takie jak cześć i jestem szczęśliwy, ale Norman martwi się, co może się stać, jeśli ta istota się zdenerwuje. Później Norman słyszy dziwne dudnienie na zewnątrz statku, więc kontaktuje się z innym pracownikiem obsługi technicznej, aby o to zapytać, ale nie otrzymuje odpowiedzi. Norman informuje o tym Barnesa, a kiedy Barnes sprawdza, odkrywa, że pracownik jest na zewnątrz siedliska. Norman i Beth idą jej szukać, tylko po to, by odkryć, że nie żyje, a hałas był jej stopą uderzającą o ścianę. Beth przygląda się bliżej i zszokowana zauważa, że ciało zostało zmiażdżone. Gdy Norman i Beth przynoszą ciało na stację, jajka nagle zaczynają spadać na ziemię. Barnes zauważa coś na sonarze i mówi duetowi, aby się pospieszyli, ponieważ nieznana istota się zbliża. Gdy tylko wracają do środka, istota znika z sonaru. Następnie Barnes i Norman udają się do komputera i omawiają plan gry, aby komunikować się z Jerrym, ale w tym momencie pojawia się wiadomość z pytaniem, czym jest plan gry. Oznacza to, że Jerry słyszy wszystko, co mówią. Kiedy Jerry przestaje wysyłać wiadomości, istota ponownie pojawia się w sonarze, a jaja ponownie zaczynają spadać poza siedlisko. Beth zauważa, że powinni chronić sieć czujników, więc Barnes próbuje aktywować prąd wysokiego napięcia, ale zamiast tego wybucha pożar. Wkrótce istota zbliża się na tyle blisko, że zespół widzi, że jest to gigantyczna kałamarnica, która zaczyna walić w siedlisko. Hałas nie przeszkadza Harry'emu, który nadal śpi w swoim pokoju. Barnes zdaje sobie sprawę, że ciśnienie spada, więc wysyła Teda, aby to naprawił. Jednak kiedy Ted przekręca zawór, nagle zostaje porażony prądem, który uderza go w ścianę i powala. Podczas gdy Norman podchodzi, by przekręcić zawór, kałamarnica nadal atakuje, więc Barnes nakazuje Normanowi ponownie aktywować prąd wysokiego napięcia. Gdy tylko pociąga za dźwignię, kałamarnica znika, ale w pomieszczeniu wybucha pożar. Podczas gdy grupa rzuca się, by go ugasić, a Ted budzi się, by pomóc, drzwi awaryjne zostają aktywowane, więc Barnes blokuje je pudełkiem, aby uniknąć uwięzienia. Niestety, gdy próbuje się poruszyć, pudełko wyślizguje się, a drzwi miażdżą Barnesa. W tym samym czasie część sufitu spada na Teda i go unieruchamia, więc mówi Normanowi, aby się wydostał, żeby płomienie go nie dopadły. Później Norman próbuje skontaktować się z Jerrym, aby zapytać, kto ugasił płomienie, ale w zamian Jerry pyta, czy podobała mu się kałamarnica i ujawnia, że może zamanifestować więcej. Norman próbuje wyjaśnić, w jaki sposób te manifestacje zabijają ludzi, ale wiadomości proszą go tylko, aby przestał nazywać go Jerrym. Następnie Norman idzie sprawdzić, co u Harry'ego, który czyta dwadzieścia tysięcy mil pod powierzchnią morza. Kiedy Norman wspomina o ataku, Harry mówi, że go przespał, a następnie wspomina, że uwielbia tę książkę, ale nie może przejść przez stronę osiemdziesiątą siódmą, ponieważ jest zbyt przerażająca.
Norman mówi mu o wszystkich ofiarach śmiertelnych i fakcie, że większość ich tlenu zniknęła, ale Harry pozostaje dziwnie spokojny. Później Beth przypomina Normanowi, że muszą zresetować minisub. Norman przyznaje jej, że jest podejrzliwy wobec Harry'ego, a nawet uważa, że może być odpowiedzialny za incydenty, więc zajmie się resetowaniem, a Beth będzie miała oko na Harry'ego, aby trzymać go z dala od minisuba. Następnie Norman wychodzi i szybko resetuje, ale w drodze powrotnej zauważa bąbelki wydobywające się z jego kombinezonu i dzwoni do Beth po pomoc. Jednak to Harry odpowiada, wyjaśniając, że ma wadliwy zawór, ale powinien być w porządku. Norman rusza dalej, a gdy dociera do drabiny, nagle atakuje go wąż. Dochodzi do szamotaniny, po której stwór odlatuje, dzięki czemu Norman może bezpiecznie wrócić do siedliska. Jakiś czas później chłopaki zauważają Beth wchodzącą do statku kosmicznego i pytają ją o powód. Beth wyjaśnia, że szuka jedzenia, ponieważ im się skończyło, ale Harry mówi, że w kuchni jest dużo jedzenia. Norman wpada w złość i krzyczy na Beth, że nie pilnowała go zgodnie z obietnicą, mówi jej również o jedzeniu w kuchni. Beth sprawdza lodówkę i szafki i jest zdezorientowana, przysięgając, że wcześniej widziała je puste. Norman nadal ją beszta, więc Beth wścieka się i wyzywa Normana za to, że uwierzył Harry'emu ponad nią i przypomina mu, że Norman nigdy nie powiedział im, co zrobił wewnątrz kuli. Kiedy Norman pyta ją, czy ona również weszła do kuli, Beth po prostu wychodzi z pokoju. Później Norman podnosi książkę Harry'ego z ziemi, ale kiedy patrzy w górę, widzi Harry'ego wciąż czytającego tę samą książkę. Spanikowany otwiera szafki i znajduje więcej kopii książki, zdając sobie sprawę, że Beth miała rację. Norman podchodzi do komputera i pyta Jerry'ego, co znajduje się wewnątrz kuli, ale ponownie prosi go, aby przestał nazywać go Jerry. Zrozpaczony Norman przegląda kod i zdaje sobie sprawę, że Ted pomdrugeszał niektóre litery w swoim dekodowaniu. Okazuje się, że istota ma na imię Harry. W międzyczasie Beth opuszcza siedlisko i podkłada ładunki wybuchowe. Kiedy wraca, Norman mówi jej, że istotą jest Harry, który manifestuje dziwne stworzenia wokół nich. Prosi ją również o przeczytanie strony osiemdziesiątej siódmej książki, która mówi o potworze z niewiarygodnie długimi mackami. Reszta książki jest pusta. Ponieważ Harry nienawidzi kałamarnic, bał się kontynuować czytanie książki, a po przejściu do sfery ma moc manifestowania tych myśli. Duet zgadza się, że muszą wprowadzić Harry'ego w głęboki sen, aby powstrzymać manifestację, więc przeszukują zapasy medyczne statku, aby znaleźć środek uspokajający. Następnie zakradają się do pokoju i Norman wskakuje na Harry'ego, aby go przytrzymać, podczas gdy Beth podaje mu zastrzyk, powodując, że Harry traci przytomność. Później nadchodzi wiadomość z powierzchni informująca ich, że pogoda jest lepsza, więc mogą wrócić na powierzchnię za sześć godzin. Norman idzie do zalanej łazienki, aby umyć zęby, a wąż w wodzie wykorzystuje okazję, aby wejść w jego spodnie. Kiedy Norman krzyczy, Beth pędzi do łazienki i chwyta stworzenie, rozpoznając go jako najbardziej jadowitego węża na świecie, który nie powinien znajdować się pod wodą. Później Beth mówi Normanowi, aby spotkał się z nią w laboratorium, ale kiedy przybywa, zamyka go w środku.
Wyjaśnia, że to on manifestuje węże, więc chce, aby dostał zastrzyk uspokajający. Norman nie wierzy, więc Beth wspomina o przykładach, Harry śpi, więc wąż nie mógł pochodzić od niego, a meduzy są strachem Normana, tak jak kałamarnica była strachem Harry'ego. Ponieważ Norman odmawia współpracy, Beth postanawia zabrać tlen z pokoju i laboratorium zaczyna zalewać woda. Wciąż uparty Norman nurkuje, aby zdobyć kanister z tlenem, a następnie ucieka przez właz. Podczas gdy Norman pływa poza siedliskiem, Beth sprawdza komputer i znajduje nagrania wideo, na których Barnes kwestionuje jej zdrowie psychiczne i beszta Normana, więc denerwuje się i wychodzi z pokoju. Kiedy Norman wraca, słyszy jej płacz i próbuje ją pocieszyć, dochodząc do wniosku, że oboje byli wewnątrz kuli, tak jak Harry. Mówiąc o Harrym, budzi się i żąda wyjaśnień. Norman wyjaśnia, że kula dała im moc manifestowania swoich myśli w rzeczywistości i to samo musiało się stać z oryginalną załogą, która prawdopodobnie zlikwidowała się nawzajem w swojej paranoi. W tym momencie komputer ogłasza, że materiały wybuchowe na zewnątrz siedliska zostały aktywowane, więc mają trzynaście minut na ewakuację. Beth wyjaśnia, że te materiały wybuchowe zostały pierwotnie przywiezione w celu wysadzenia koralowca, ale ustawiła je jako obronę przed stworzeniami. Na początku myśli, że aktywowała je nowa manifestacja, ale potem zdaje sobie sprawę, że zrobiły to jej własne myśli, ponieważ rozważała ponowne samozniszczenie. Co gorsza, Harry zauważa, że materiał wybuchowy rozpadnie wszystko, ponieważ statek kosmiczny ma ciekły wodór. Zespół natychmiast pędzi do minisabu, ale po wejściu do środka nie może go włączyć. Nagle zostają przeniesieni do statku kosmicznego, więc grupa zaczyna szukać wyjścia, ale udaje im się tylko biegać w kółko. W końcu trafiają przed kulę, a odbicie Normana każe mu nacisnąć przycisk. Zdając sobie sprawę z tego, co się dzieje, Norman mówi swoim przyjaciołom, aby porzucili swoje myśli, a grupa natychmiast pojawia się ponownie w minisabie. Norman naciska przycisk i minisab w końcu zaczyna poruszać się w kierunku powierzchni, uciekając w samą porę, aby uniknąć eksplozji, która całkowicie niszczy siedlisko. Gdy minisab dociera na powierzchnię, grupa przechodzi dekompresję i znajduje prywatne miejsce do rozmowy. Nie mogą powiedzieć marynarce prawdy, ponieważ im nie uwierzą, a kula została prawdopodobnie zniszczona przez eksplozję. Beth zauważa, że nadal mają moc, ale boi się, że zamanifestują niebezpieczne rzeczy lub moc wpadnie w niepowołane ręce. Kiedy Norman mówi, że już jest w niewłaściwych rękach, Harry wpada na pomysł, powinni użyć mocy, aby zapomnieć o wszystkim, co odkryli. To wyjaśniałoby, dlaczego incydent w dzienniku pokładowym jest oznaczony jako nieznany. Trio trzyma się za ręce i myśli o zapomnieniu wszystkiego, co związane z zadaniem i ich mocą. W tym momencie kula wychodzi z oceanu i leci w niebo z ogromną prędkością, wracając do przestrzeni kosmicznej. Kiedy naukowcy otwierają oczy, nie rozumieją, dlaczego trzymają się za ręce. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.